Mm, może nikt nie, nikt nie wiedział, że dziewczyny ze wsi potrafią wygrać e, taki turniej. A to się wszystko stało przez to, że jesteśmy zwartą drużyną i zawsze e, pomaga nam wsparcie każdego i nasi cudowni trenerzy nas tego wszystkiego nauczyli.
Kto jest waszym idolem? Na kim się wzorujecie?
Michał Jurecki.
A dlaczego?
E, No, e, bardzo dobrze strzela, e, umie różne triki i od niego się tego wszystkiego uczymy.
Piłka ręczna od zawsze była na, na pierwszym miejscu.
A dlaczego?
Bardzo fascynujący sport i zawsze mnie inspirował.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że e, mamy tą drużynę i że wygrywamy te mecze.
Tak się bawi i wygrywa Wieniawa! Tak się bawi i wygrywa Wieniawa!
Po bardzo fascynującym meczu, jak Państwo widzieli, zakończyliśmy finałowy turniej akcji Szczypiorniak na Orlikach. Zwycięstwem, jak to mówią na trybunach, czarnym koniem okazała się drużyna Szkoły Podstawowej z Wieniawy. Serdeczne gratulacje. Wynik meczu finałowego osiem do sześciu. Gratulujemy bardzo serdecznie.